Szanowni mili widzowie, dzisiaj jesteśmy przy przejściu podziemnym, przy tunelu pod torami w Katowicach, łączącego ulicę Wojewódzką z ulicą Mikołowską. W dzisiejszym materiale chciałem Państwu pokazać, jak ten tunel wygląda. Zaraz się nim przejdziemy, a teraz Państwu pokażę, jak wygląda on, jak wygląda otoczenie tutaj przy tunelu. Proszę zobaczyć. Tam są takie kioski. Można sobie kupić jakieś ciasteczko, artykuły spożywcze, a za tymi kioskami jest właśnie ulica Wojewódzka. Wejdźmy zatem do naszego tunelu i przejdźmy na drugą stronę, na ulicę Mariacką. Proszę zauważyć, tutaj mamy zjazd dla rowerów, dla wózków. Można sprowadzić bezpiecznie wózek czy rower. I wchodzimy do naszego przejścia podziemnego. Nie spotkałem osoby, która byłaby w stanie mi powiedzieć, kiedy on został zbudowany, ale jest wysokie prawdopodobieństwo, że był on budowany, proszę Państwa, wtedy, kiedy dotarła kolej do Katowic około roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego. Jest to bardzo możliwe. Może ktoś z Państwa zna dokładną datę budowy tego przejścia podziemnego, to bardzo zachęcam do napisania w komentarzach. Widzieli Państwo, tam miła osoba sobie gra, zbiera pieniążki. A tak wygląda ten nasz tunel. Pomału dochodzimy do jego końca. Jak się wyjdzie właśnie z tego tunelu, z tego przejścia podziemnego, to po lewej stronie znajdował się stary dworzec kolejowy w Katowicach. Widzą Państwo, tutaj tak wyglądają mury.
A tak wygląda wejście do tunelu od strony ulicy Mariackiej. Widać, widać, że jest to bardzo stare przejście podziemne. A tutaj, mili Państwo, kawałeczek dalej. Zaraz Państwu to pokażę. Tutaj właśnie po lewej stronie, szanowni mili widzowie, był stary dworzec kolejowy, który funkcjonował chyba do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, do momentu, aż wybudowano nowy dworzec kolejowy w Katowicach. Mam nadzieję, że materiał troszkę Państwa zainteresował. I jak zwykle serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.